Siemaneczko, z tej strony Pattje. W dzisiejszym odcinku będziemy otwierać najnowszą koniczynową serię glubschis od Nici. Kochani, jest to nasza druga seria otwieranych glubschis i glubschis. Są to figurki zwierzaczków, słodziaczków, takie kolekcjonerskie figurki, które są pokryte welurowym, milusim materiałem. A oczka, tak jak w przypadku figurek TY, czyli ty, są przecudownie błyszczące. Do zebrania mamy łącznie aż 16 figurek. Druga seria jest to seria koniczynowa, czyli emanuje tutaj totalna zieleń, mega błyszcząca. No i ja tradycyjnie liczę na tego ultra rare. No i oczywiście super by było trafić wieloryba czy delfina, którego jeszcze nie widzicie, ale ja już podejrzałam. Ze spraw technicznych, które bardzo Was interesują, to figurki zakupiłam w Empiku w cenie 19,99. W zasadzie saszetki. Kochani, nie ma co zwlekać, bo już bardzo chcę otworzyć te figurki, a szczególnie, że są one mega fancy, świetnym, okrągłym opakowaniu. Więc kochani, nie zwlekajmy, zabierajmy się za otwieranie. Ale zanim to, to koniecznie kliknijcie ikonkę suba, dzwoneczka oraz łapkę w górę, być na bieżąco z każdym odcinkiem i nie przegapić żadnej premiery. A przede wszystkim te łapki oraz subiki pomogą mi w rozwoju mojego kanału i będę mogła dostarczyć Wam jeszcze więcej lepszego kontentu, więc do dzieła i dzięki! Kochani, lecimy na dół. Kochani, do rozpakowania mamy aż 10 saszetek z najnowszej drugiej serii glubschis i przyjrzyjmy im się z bliska. Spójrzcie, same opakowanie, karton, jak i saszetki są mega zielone, z dodatkiem oczywiście pięknego, błyszczącego różu. Są one metaliczne i motywem przewodnim tej kolekcji jest czterolistna koniczyna. Zresztą sama rare postać trzyma czterolistną koniczynę, a wręcz to jest super rare, ponieważ rare też jest i jest nią jednorożec, a super rare postać to jest świnka trzymająca czterolistną koniczynę. Więc taka, powiem wam, irlandzka kolekcja. Do zebrania mamy aż 16 postaci. Tutaj są tak obrazkowo przedstawione niektóre z nich, tak bardziej bajecznie. Tutaj są dosłownie pokazane te postacie, jak one wyglądają w wersji rzeczywistej, a tutaj są takie na górze i na dole w wersji bajkowej. Okej, sprawdźmy jeszcze na odwrocie. Mamy przedstawione wszystkie postacie, jakie możemy zebrać. Wow, jest ich naprawdę bardzo dużo, ale szczególnie podoba mi się ten oto wieloryb, albo jest to może delfin. Zobaczymy, jak nam się trafi. Super też jest ta owieczka. <gasps> Oraz spójrzcie, to jest nietoperz. Ja cię kręcę. <gasps> I oczywiście shop pracz. Nie no, słuchajcie, to jest tyle słodziaków. No tradycyjnie chciałabym, żebyśmy trafili którąś z postaci rare. No i którąś z tych właśnie słodziaków, które wymieniłam. Dobra, kochani, nie ma co zwlekać, zabieramy się za otwieranie. I jak zwykle super easy open. I uwaga, nasza pierwsza postać. <gasps> Mamy żyrafę! O kurczę, ale słodziak. I ona jest taka ala w kolorze matowa. Zresztą w dotyku jest taka welurowa, materiałowa. A, też oczywiście bardzo ważna rzecz, ponieważ glubschis charakteryzują się tym, że mają tutaj znaczek takiej gwiazdki i on jest taką plakietką. I to jest znak, który oznacza, że jest to postać oryginalna. I ta gwiazdka oczywiście oznacza firmę Nici. Widzicie? Ta oto firma. I tutaj jest pokazane, że oryginalny znak to jest ta gwiazdka Nici na łapkach. Mega. Jeszcze sprawdźmy, czy mamy w środku albumik.
Okej, spójrzcie, jak od środka wygląda ta saszetka. Ona jest metaliczna i ma full czterolistnych koniczynek. Ja cię kręcę, mega dorobiony produkt. Nawet od środka. Mamy albumik, więc fantastycznie będziemy mogli odznaczyć nasze łupy. Okej, tu mamy przedstawione wszystkie postacie, a na odwrocie mamy informacje na temat postaci, którą zdobyliśmy. Ale mega świetne. I to w różnych językach. I nawet mamy po polsku.
Polska góra.
Mega super. Silna żyrafa naprawdę świetnie się wspina. Jako zastępczyni burmistrza Glitter Town zawsze trzyma rękę na pulsie wydarzeń w mieście. Okej, czyli to jest taka bardziej historyjka o postaci takiej bajkowej żyrafy. Dobra, odhaczamy. W ogóle mega pomysł, że te saszetki są okrągłe. Czy wy widzieliście jakąkolwiek kolekcję z okrągłymi saszetkami? Bo ja nie. To jest pierwsza. <gasps> Mamy nietoperza! Ja cię kręcę, ale super! Jeju, mega w ogóle ogromne uszy, skrzydełka, mega słodziak. No powiem wam, że te postacie są jeszcze bardziej dorobione, aniżeli postacie TY, a bardziej ty. Trójeczka. Okej, i uwaga, postać numer 3. <gasps> Jest to niedźwiadek! Różowy miś. Jest ogólnie bardzo dużo postaci różowych, ale super. I ma fioletowe dodatki. Mega, no i oczywiście brokatowe oczka. Fantastycznie. O, jaki ogonek słodki. O nie, mamy pierwszą powtórkę i ponownie jest to niestety niedźwiadek. Więc leci on na górę. I mamy przesłodziusieńkiego fioletowego kotka. Jaki on ma puchaty ogonek. Jeju, jest fioletowy i ma fioletowe oczy. Ja cię kręcę. Mega słodziak w przepięknym fioletowym kolorze. Mega. Odhaczamy. A teraz mam nadzieję, że trafi się któraś z tych moich wyczekiwanych postaci. No i tradycyjnie któraś z rzadkich. Dobra, otwieramy. Uwaga. Chwila prawdy. O, mamy króliczka! Ja cię kręcę, ale słodziak. Właśnie to mnie urzekło, ponieważ to jest jedyna postać, która ma tak spuszczone uszka i wygląda mega cute z tym. Mega cute. <gasps> Ja cię kręcę i ona ma... Ja nie wiem, czy to nie jest bardziej błąd, ale ma dwa różne oczy. Patrzcie, tu ma brokat, a tu nie. Musicie to widzieć. Ciekawe, bo na obrazku ma oba błyszczące. Ciekawe. Lecimy dalej. I widzicie, jest bardzo dużo postaci, które wchodzą w tę tonację różową. Halola. No tak w ogóle to mają mega dziwne imiona. Okej. I uwaga. Mamy tutaj. No nie, jest to ponownie powtórka. I mamy nietoperka. Słodziaki. Ale jak już mają czarne noski, to już bym dała im takie naprawdę mega czarne. A tutaj są, no takie czarne welurowe, wręcz szare. I kochani, zostały nam ostatnie 3 saszetki.
Uwaga. No nie! Jest to znowu powtórka! Kurczę bele, otwieramy przecież cały karton, a tutaj wręcz jakby w tym całym kartonie przyszła połowa kolekcji i to razy dwa. Wiecie, o co chodzi. Mega dziwne. Okej, kochani, chwila prawdy. Ta saszetka jest taka dosyć bardzo wypchana i pognieciona. Może jest tutaj coś większego. Uwaga, uwaga. <gasps> Mamy nową postać, jest to wiewióra! Ja cię kręcę, nawet nie wiedziałam, że tutaj wiewiórka można trafić. Nie zauważyłam jej totalnie. Siedzi ona sobie tutaj. Ale ma piękny ogon. Jaki puchaty i wielki. Mega, jakie łapki ma tutaj sobie trzyma. Mega słodziak. I szpiczaste uszka. Kochani, mamy ostatnią saszetkę i oby była w niej wyjątkowa postać. Albo chociaż nowa postać, to też by było super. Dobra, uwaga. Chwila prawdy. Mamy nową postać! Jest to kaczucha! Ona ma piękne niebieskie oczka. Jeju, super. Kochani, mamy uratowany odcinek, mamy nową postać. Nie jest to powtóreczka. Spójrzcie, jaką ma słodziutką, zadartą łapkę z plakietką. No obie są zadarte, ale na jednej jest plakietka. Jeju. Jest to jedyna postać, która ma łapki oraz dzióbek plastikowy. I właśnie brakuje mi tego wreszcie postaci, czyli tego błyszczącego, plastikowego noska. Albo może po prostu jakkolwiek, żeby zrobili błyszczący, żeby on był mocniejszy i bardziej wyraźny. No, więc mega cute, mega słodziak. O, jest to Honeydee. Nie trafiliśmy niczego, co chciałam. Kochani, otworzyliśmy wszystkie 10 postaci i spójrzcie, ta kolekcja wygląda naprawdę mega cute, mega kolorowo. Te postacie wyglądają dosłownie jak z zielonej krainy, w której są mega słodziaśne zwierzątka. Mega super to wygląda, mimo że trafiły nam się powtóreczki i nie trafiła nam się rare postać, to i tak bardzo podobają mi się te figurki, więc przejdźmy do ich podsumowania. W dzisiejszym odcinku trafiliśmy nietoperki, żyrafa, kotki, wiewióra, misiaki oraz króliczek. Kochani, tak to prezentują się nasze łupy. Ja jestem z nich bardzo zadowolona, ponieważ zebraliśmy naprawdę bardzo fajną i barwną kolekcję figurek zwierzaczków słodziaczków. Przede wszystkim mega się cieszę, że powstała druga seria glubschis, no bo tak szczerze, wielokrotnie widziałam glubschis pierwszą serię w Empiku i nie sądziłam, że jest to taka kolekcja seryjna, że wiecie, wyjdą kolejne serie, druga, trzecia, czwarta i piąta i tak dalej, więc super, że cieszę się to taką popularnością, że tworzą się kolejne serie. Natomiast pomijając to, to szkoda, że nie trafiłam żadnej figurki, którą chciałam. No i że nie trafiliśmy żadnej postaci rare. A jak wiecie, zawsze trafiamy super rare postacie, więc to jest bardzo podejrzane. Kochani, koniecznie dajcie znać w komentarzu, która z postaci najbardziej wam się podobała. Mi z tej oto kolekcji to najbardziej podoba się nietoperz, no a jak wiecie, najbardziej to chciałam ultra rare świnkę. A wy piszcie w komentarzu, mega mnie to ciekawi. Tym samym bardzo dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. Będzie mi bardzo miło, jeżeli polajkujecie, skomentujecie, dacie suba, udostępnicie filmik znajomym, żeby hulał po internecie. To bardzo pomaga w rozwoju mojego kanału. Koniecznie zajrzyjcie na Instagrama, tam się bardzo dużo dzieje. Codziennie wpadają bardzo ciekawe rzeczy. No i jeżeli chcecie się dowiedzieć, co tam u mnie na co dzień, to koniecznie mnie zaobserwujcie. I oczywiście nie zapominajcie o poniedziałkowym quizie na moim Instagramie, na Instastory. Więc kochani, do zobaczenia na Instagramie oraz w kolejnym odcinku. Piąteczka!